Sprawa wygląda następująco. Jestem w Owsiszczach i uznałem, że zrobię sobie teścik, czy bliżej niż szlak Doliny Karpia i na podobnym dystansie, czyli około 90. To prawda jest druga, a 90 bym chciał zrobić tak do 18, więc wynik jest taki, nie za bardzo mi się klei, prawdopodobnie będzie skracane, ale może będzie ciekawiej niż na szlaku Doliny Karpia, bo jedziemy w Czechy z Owsiszcz.
We're all falling and we need a place to hide.
Oczywiście znowu wieje jak diabeł.
A safe place somewhere in the woods we can start a fire. All we know is what will be our home. We will stay until the break of dawn.
Oczywiście wiatr jest taki sam jak na Dolinie Karpia, tylko dużo lepiej mi się jedzie, bo bez sakw z tyłu to jestem totalnie aerodynamiczny.
The cold night takes us to a place to escape the chill.
Czechy, mili państwo, Czechy!
Tucked up somewhere in the woods on a hill.
Powoli chyba muszę przyznać, że mi się podobają te podjazdy. Zostało mi jeszcze 800, mam 300 zrobione, więc już nie wygląda to tragicznie, 25 km. I nawet mnie ten wiatr nie denerwuje. Pierwsza pauza, pierwsze batony i lecimy dalej, bo porządne górki jeszcze przede mną.
Wake up feeling the cold in between our toes.
No, została jeszcze jedna porządna górka.
Is there a way back?
Powiedzmy dwie. Problem jest taki, że ich jakby nie widać. <laughs> Wydawało mi się, że jestem na górze, ale nie jestem na górze.
Nobody knows.
W całości zostało jeszcze 4 górki chyba. 700 metrów podjazdu, 655 właściwie.
It
Jestem na 370. Naprawdę sztos są te szuterki tutaj na wysokości.
we need some time.
And we all sit around the fire. We feel a little warmer now. And we all sit around the fire. We feel so much better now.
Wiaterek jest, ale naprawdę trudno lepszego miejsca widokowego. Czuję się tutaj trochę jak w Bieszczadach. Jest piekielnie, piekielnie ładnie. I ten ruch jest taki, że te auta jeżdżą i faktycznie kierowcy trochę mniej uważają na rowerzystów i wymijają, tak jak gdzieś tam chyba nagrałem. Ale <laughs> no jakby ten ruch i tak jest niewielki. Dopóki mnie ciężarówka nie wyprzedza na 20 cm, to a w sumie jakoś im odpuszczę. Ale jest tak ładnie. Świetna infrastruktura, nawiasem mówiąc. Namiot bym tutaj rozkładał w trymiga.
You got your fake smiles in $1 million town, six cars and a head full of nothing. Black shades, needle in your arm, daddy's Porsche and a diamond you could choke on. Hanging out with your head in the clouds, lame friends and a life in the hills. Real with a pocket full of pills, 'cause that's so Hollywood, so Hollywood. Everybody wants to be a star, baby, you can fake it. Get in the spotlight, whoa. Bring the limelight, whoa. Your eyes are on the prize, 'cause that's so Hollywood, not so Hollywood. You got your fast girls, money on your mind, cheap thrills and a breakfast full of white lines. You stay high just to pass the time. That's so Hollywood, so Hollywood. You scream it out, but we really don't care. You got the look, but it's nothing that I wear. There's no point when they stop and stare, 'cause that's so Hollywood, so Hollywood. Everybody wants to live so large. Maybe you can fake it. Get in the spotlight, whoa. Bring the limelight, whoa. Your eyes are on the prize, 'cause that's so
Pojawił się pierwszy szuterek taki między polami i już jest radośnie. No właśnie. No właśnie. Ta ostatnia sekcja, tak jak do bólu malownicza, tak pod gravele jest raczej trudna, raczej XC. Bo błoto jest do omijania przez w sumie pole. Wykorzystanie dziennego światła 100%. Ale ładnie już.
Be like you, we're never gonna be like you. We're never gonna be misused. We're not so Hollywood, so Hollywood. We're never gonna be like you. We're never gonna be like you. We're never gonna be misused. We're not so Hollywood, so Hollywood. We're never gonna be like you. We're never gonna wear your shoes. We're never gonna be like you. We're not so Hollywood, so
Jeszcze 4,5 kilometra!